Dzień dobry, Joanna Węglarz na kanale Fabryka Relacji. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Alfabet Autyzmu i powiemy sobie dzisiaj o komunikacji. Komunikacja to jest taki temat bardzo, bardzo szeroki, bo są różne warsztaty na temat komunikacji, różne zajęcia i to jest w ogóle taki temat, który można naprawdę rozpatrywać na wielu poziomach. Natomiast jeśli chodzi o komunikację i dzieci z autyzmem, czy dzieci ze spektrum autyzmu, to ja mam wrażenie, że po pierwsze jest kilka takich błędnych założeń, które utrudniają rozumienie tego, jak funkcjonuje dziecko z autyzmem. I po drugie, zakłada się, że jakby tak albo wszystko, albo nic. Czyli jakby w tych mitach, o których zaraz opowiem, często um, słyszy się, że dziecko w ogóle się nie komunikuje albo bardzo się słabo komunikuje. Um, a potem się zakłada, że będzie dziecko ze spektrum komunikowało się tak samo jak osoba neurotypowa. I o tym chcę trochę dzisiaj powiedzieć, o tym, jak to jest, o czym warto wiedzieć, o czym nie można zapominać i co jest istotne, jeżeli pracujemy z dzieckiem z autyzmem albo jeżeli jesteśmy rodzicami dziecka z autyzmem czy dziecka ze spektrum. Po pierwsze, te mity. Zdarza mi się słyszeć albo gdzieś tam czytać na jakichś forach takie dwie rzeczy, które w ogóle niemożliwe, że są prawdziwe. Pierwsza jest taka, że dziecko z autyzmem nic nie rozumie. Nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, żeby człowiek nic nie rozumiał. Bo co to znaczy nic nie rozumie? To znaczy nie rozumie mowy, nie rozumie skomplikowanych pojęć, nie rozumie wszystkich słów. Czasem nie rozumie mowy, czasem nie rozumie wszystkich słów, czasem nie rozumie wszystkich skomplikowanych pojęć, które wypowiadamy. Ale czy to znaczy, że nic nie rozumie? Czy to znaczy, że się jakby tam, nie wiem, no gdzieś tam odcina od w ogóle różnych komunikatów? Czy znaczy, że nie analizuje świata? Czy znaczy, że nie próbuje po swojemu zrozumieć tego, co robimy? Czy to znaczy, że nie rozumie naszych emocji? Czy to znaczy, że nie rozumie naszych intencji? Czy to znaczy, że nie rozumie, czy czuje się dobrze, czy źle? Nie ma takiej opcji. Dziecko coś zawsze rozumie. Zazwyczaj jest tak, że rozumie więcej niż nam się wydaje. Czyli po pierwsze, nigdy nie zakładajmy, nigdy nie mówmy tak, że dziecko nic nie rozumie. Dziecko może pewnych rzeczy nie rozumieć. Dziecko może nas nie rozumieć. Dziecko może rozumieć nas w ograniczony sposób. Ale pytanie, czy na pewno nie rozumie, czy nam się tak wydaje, czy my nie potrafimy skłonić, żeby pokazało, co rozumie. Druga rzecz, którą często słyszę, widzę, gdzieś tam um, obserwuję, to jest takie zdanie, że osoba z autyzmem się nie komunikuje.
No, w ogóle się nie komunikuje. I tak samo jak nie rozumie, nie ma szans, żeby ktoś się nie komunikował, ponieważ każde zachowanie jest komunikatem. Może być tak, że ktoś nie używa mowy do komunikacji, ale komunikuje się krzykiem, komunikuje się zachowaniem, na przykład, że się wycofuje, albo że się zachowuje agresywnie, albo że mm, coś inaczej jakoś tam coś, coś robi, tak? Coś sobie bierze, e, gdzieś podchodzi, na coś wchodzi. Każde zachowanie to jest jakiś komunikat. Każde zachowanie, jak odpowiednio odczytamy, możemy traktować jako sposób na komunikację. Pytanie inne może nam się nasuwać, czy to jest świadoma komunikacja, czy nieświadoma. Na ile dziecko dąży do tego, żeby jego komunikaty były, były jasne, na ile pojawia się tu intencja komunikacyjna, a na ile pewne te zachowania komunikacyjne są tak jakby trochę przy okazji, czyli one są, ale nieintencjonalnie generowane przez dziecko. I tutaj może tak być, że rzeczywiście dziecko nie do końca świadomie się komunikuje. Tak może być. Natomiast tak jak dziecko na pewno wiele rozumie, tak samo na pewno się jakoś komunikuje. Natomiast naszym zadaniem jest zrozumieć, ile rozumie, co rozumie, jak mu ułatwić rozumienie, jak mu pomóc, jak do niego mówić, jak mu pewne rzeczy pokazywać, żeby ono zaczęło rozumieć, albo lepiej rozumiało, albo dokładniej rozumiało i jak odczytywać jego zachowania, jak je interpretować, ale też jak uczyć dziecko, żeby jego zachowania e, mogły stawać się komunikatami, żeby jemu było łatwiej się komunikować, żeby ono potrafiło przekazać to, co potrzebuje, czego chce, za pomocą komunikatów. Dlatego terapia w obszarze komunikacji jest bardzo, bardzo istotna, ponieważ my jako ludzie jesteśmy istotami społecznymi i nam komunikacja z drugim człowiekiem jest bardzo potrzebna. No i teraz chcę powiedzieć o kilku rzeczach, które w przeciwieństwie do tych dwóch, o których powiedziałam, które są nieprawdą, to chcę powiedzieć o dwóch rzeczach, które są prawdą. Po pierwsze, osoby z, ze spektrum autyzmu będą miały różny poziom zaburzeń komunikacyjnych. To może dotyczyć tego, że jedno dziecko będzie w ogóle y, mówiło sprawnie i się będzie jakby bardzo sprawnie komunikowało, drugie dziecko będzie używało pojedynczych słów. Trzecie dziecko może w ogóle nie używać mowy. Czwarte dziecko może używać mowy, ale w ograniczonych sytuacjach. Piąte dziecko będzie mówiło, ale będzie preferowało monologi zamiast dialogów. Szóste dziecko będzie lepiej się komunikowało z dorosłymi, gorzej z dziećmi. I tak dalej, i tak dalej. Tych wariantów może być jeszcze kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, ponieważ każde dziecko może komunikować się trochę inaczej. W związku z tym ważne jest, żeby terapeuta zrobił dobrą analizę tego, jak przebiega rozwój komunikacji, na jakim jest poziomie i który z tych obszarów wymaga wsparcia. Po drugie, jeżeli my jesteśmy osobą neurotypową i komunikujemy się z dzieckiem ze spektrum, albo jesteśmy osobą w spektrum, ale jesteśmy terapeutą, rodzicem i chcemy pomóc osobie drugiej w spektrum, to bardzo ważne jest, żebyśmy zaczęli od tego, żeby udoskonalić nasze umiejętności komunikacyjne. Żeby zastanowić się, z czym my możemy mieć problem, gdzie nasza komunikacja jest niedoskonała, gdzie są nasze bariery komunikacyjne, po to, żeby się lepiej komunikować. My musimy tę komunikację mieć naprawdę na bardzo wysokim poziomie, bardzo rozbudowaną, po to, żeby komuś pomóc. Tak jak z instruktorem na prawo jazdy. To nie może być tak, że osoba, która pierwszy raz wsiadła za kółko i po prostu się bardzo boi, będzie uczyła innych. No nie. Żeby być instruktorem na prawo jazdy, trzeba mieć prawo jazdy od iluś lat, bardzo dobrze jeździć i tak dalej, i tak dalej. Spełnić różne kryteria, zdać trudny egzamin. Po to, żeby była pewność, że to jest osoba, która super się zna na, na tym, jak jeździć, ale też potrafi nauczyć kogoś, kto nie potrafi. Czyli musi mieć to na bardzo wysokim poziomie, nawet czasami się to mówi na metapoziomie, czyli jakby tak z góry potrafi spojrzeć na to, czym jest komunikacja. Więc zacznijmy od siebie, zastanówmy się, co my robimy być może niedoskonale, nad czym my powinniśmy u siebie popracować. Może mówimy za dużo, może wolimy mówić niż słuchać. Może się komunikujemy tylko werbalnie, a co jak ktoś będzie potrzebował użycia gestów albo jakichś obrazków? Czy my będziemy potrafili się do tego dostosować? Może nas frustruje, jak ktoś nic nie mówi albo ktoś nie reaguje na to, co mówimy. No to może też trzeba nad tym popracować, bo w pracy z dzieckiem ze spektrum mogą takie sytuacje się zdarzyć. Czyli najpierw zaczynam od pracy nad sobą i doskonalę swoje umiejętności. I trzecia rzecz, o której chcę powiedzieć, to żebyśmy pamiętali, że jeżeli pracujemy nad komunikacją w terapii, czy swojego dziecka, czy dziecka, z którym pracujemy zawodowo, że tak powiem, to żebyśmy pamiętali, jaki jest cel. Celem nie jest to, że to ma ładnie wyglądać w I P C, czy ma ładnie wyglądać w jakimś dokumencie, czy ma po prostu ładnie wyglądać w naszym programie terapii, albo w naszej głowie, albo w rozmowie z rodzicem. Proszę Pani, pracowaliśmy nad komunikacją, tutaj ćwiczyliśmy takie słowa i w ogóle ble, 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 ble. Celem terapii sfery komunikacji ma być to, żeby dziecko lepiej sobie w życiu radziło, żeby lepiej się komunikowało, czyli żeby sobie lepiej radziło w sferze komunikacji. I tyle, i kropka. Więc wprowadzając różne ćwiczenia, techniki, zadania, zabawy, ja muszę się cały czas zastanawiać, czy to, co robię, przyda się dziecku, czy ja to robię po prostu, żeby było, bo to ładnie wygląda w podręczniku, bo tak mi ktoś powiedział, bo tak mnie nauczono. Teorie to są teorie. Teorie są uśrednione. Teorie są stworzone tak, żeby jakby pasowało do jak największej grupy. Natomiast nasze dziecko może się mieścić gdzieś poza tą grupą. Nasze dziecko może być bardzo wyjątkowe.
Pewnie będzie bardzo wyjątkowe. I pytanie, czy do wyjątkowego dziecka sztampowa, sztandarowa terapia będzie pasowała? Nie zawsze. W związku z tym zastanawiajmy się, co jest ważne w terapii dziecka, z którym pracujemy, w obszarze komunikacji. I ostatnią rzecz, jaką chcę Państwu powiedzieć, to sześć funkcji komunikacji. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale nasza komunikacja ma sześć różnych funkcji. I teraz pierwsza informacja jest taka, że nie wszyscy ludzie realizują wszystkie funkcje komunikacji. Nie wszystkie też komunikaty realizują wszystkie, wszystkie funkcje, bo są takie, które są jakby skupione tylko jednej funkcji. Zaraz podam przykłady. Natomiast jest też tak, że są ludzie, dla których jedna z funkcji jest w ogóle nieużyteczna albo jej nie stosują. I <laughs> po pierwsze, jak będę mówić o tych funkcjach, to ważne, żebyście się Państwo zastanawiali, czy próbujecie rozwijać tę funkcję w swoim życiu, czy ona jest dla Was ważna. Po drugie, możecie się zastanowić, która z tych funkcji jest szansa, że będzie słabiej się rozwijała u osób ze spektrum. A na koniec Wam powiem, jak to, jak ja to widzę i jak, jak to często obserwuję. Pierwsza funkcja to jest funkcja tak zwana przedstawieniowa, zwana też informacyjną. Czyli to jest mówienie różnych rzeczy po to, żeby przekazać informację, jakiś fakt stwierdzić. Czyli na przykład autobus będzie o osiemnastej piętnaście. Jest godzina trzynasta dziesięć. Na obiad jest zupa pomidorowa. Tyle. Funkcja przedstawieniowa, informacyjna. Ale nasz komunikat może mieć też funkcję ekspresywną, czyli emocjonalną. Czyli możemy też mówić różne rzeczy po to, żeby przekazać nasze emocje lub wzbudzić emocje w drugiej osobie. Żeby dzielić się emocjami, tak dokładnie. Tak? Czyli mogę powiedzieć, słuchaj, no udało się, yy, wygrałam pieniądze, albo zdałam ten egzamin, albo wiesz co, jaka jestem szczęśliwa, albo jest mi źle, jest mi smutno, jestem zdenerwowana. To nie do końca jest informacja, tak? To jest jakaś informacja, natomiast często jak mówię komuś, słuchaj, jestem zdenerwowana, jest mi przykro, yy, siedzę i ryczę i jestem po prostu tak załamana, że siedzę i ryczę, to raczej nie oczekuję, że ktoś odbierze to jako funkcję informacyjną i powie, okej, a ja siedzę i jem chipsy, tylko zakładam, że ktoś powie, no nie wiem, jak Ci mogę pomóc, co mogę zrobić, albo nie martw się, będzie dobrze, albo wiesz co, kurde, ja też mam taki ciężki dzień. Inna funkcja, to jakby oczekujemy czego innego. E, czy to rozumiemy, czy rozróżniamy, tak? To jest pierwsze pytanie. Drugie pytanie, możecie się zastanawiać, jak tutaj dzieci z autyzmem, czy bardziej ta przedstawieniowa, czy bardziej emocjonalna funkcja, tak? W której one będą lepsze. E, kolejna funkcja to jest funkcja impresywna, czyli taka, kiedy my przez nasze zachowanie próbujemy wpłynąć na drugą osobę. To będzie na przykład rozkaz, to będzie powiedzenie, że ktoś ma coś zrobić, to będzie polecenie. Proszę tu przyjść. Nie podoba mi się to, co zrobiłeś. Ja próbuję w ten sposób wywołać jakieś yy, wrażenie na innej osobie. Yy, może tak być, że to będzie bardzo jasny komunikat, tak? Proszę tu przyjść, w tej chwili do mnie, tak? To jest jasny komunikat, ale nie podoba mi się. Nie, nie życzę sobie, żeby był taki bałagan. Słuchaj, wchodzę i jest po prostu taki bałagan, nie podoba mi się to.
Jeżeli ktoś to potraktuje znowu jako funkcję informacyjną, przedstawieniową, no to powie, okej, dobra, rozumiem, że Ci się nie podoba. Mhm. Zakodowałem, tak? Natomiast funkcja impresywna jakby jest, jest stosowana wtedy, kiedy my oczekujemy, że nasze zdanie wypowiedziane przez nas wywoła jakąś reakcję w drugiej osobie. Przedstawieniowa, emocjonalna, ekspresywna, impresywna. Wywoływanie wpływu. Mamy jeszcze taką funkcję mm, o przecudownej nazwie, bardzo trudnej do zapamiętania. To jest funkcja fatyczna. Funkcja fatyczna polega na tym, że e, dzięki rozmowie podtrzymujemy relacje. Czyli funkcja fatyczna będzie zawierała te różne takie mm, rzeczy związane z normami grzecznościowymi, czyli dzień dobry, do widzenia, o jak miło dzisiaj, jak, jak, jaka ładna pogoda. Mm, ale to będą też te aha, ojej, naprawdę? No co ty? Tak? Czyli takie rzeczy, które nie do końca coś wnoszą do rozmowy. Tam nie chodzi o przekaz. W dzień dobry nie chodzi o to, że ja życzę komuś dnia dobrego. W aha, ojej, naprawdę. Też o nic nie chodzi. To jest taka wypowiedź, która ma zbudować relację. Czyli fatyczna funkcja jest bardzo często ważna, bo ona pozwala zrozumieć rozmówcy, że ja go szanuję, że ja zauważam to, co mówi, że ja się przejmuję, że mi zależy. Krótko mówiąc, że mi zależy. Albo że mi nie zależy, bo celowo nie mówię komuś dzień dobry, bo na przykład, nie wiem, coś tam, tak, obraziłam się i teraz celowo pokazuję, że jestem obrażona. Czyli też tutaj trochę impresywna się wkrada, bo próbuję jakiś, nie wiem, wyrzutu sumienia, ale też reguluję tę funkcją, bo jakby wiem, że jak komuś nie odpowiem dzień dobry, to on, nie wiem, poczuje się jakoś. Czyli fatyczna też będzie bardzo istotna. No i dwie funkcje, które są czasami ym, rzadziej używane. Yy, funkcja metajęzykowa, która polega na tym, że my mówimy o języku, czyli na przykład to jest długie zdanie, albo orzeczenie ym, powinno się znajdować w zdaniu, albo jakieś tam gramatyczne reguły. Nie będę ich teraz wymyślać, tak? Czyli metajęzykowa to jest rozmawianie o języku, albo na przykład metajęzykowa to będzie też użyłeś tu złego słowa, źle odmieniłeś to słowo. Mm, powinieneś użyć y, przecinka, jak wypowiadamy się na temat y, zdania pisanego, tak? Czyli to jest rozmowa o zasadach gramatycznych. Mówię, rzadziej stosowana, dzieci nieczęsto stosują, ale jest taka funkcja. No i funkcja poetycka. Funkcja poetycka polega na tym, że my zwracamy uwagę na dobór słów, na to, jak się mówi, tak? Nie, nie, nie takim słowem. To, to będą też normy grzecznościowe związane z takimi wypowiadaniem się, jak się do kogoś odzywamy, tak? Pani, daj. No, poetycko to nie jest do końca zgodne z regułami, czyli mówimy, mówi się proszę pani, czy mogłaby mi pani podać? E, czyli poetyckie to nie jest tylko chodzi o to, żeby tam, nie wiem, poezję tworzyć, ale chodzi o to, że my się zastanawiamy, co jest ładniej, co jest bardziej elegancko, co jest bardziej takie Adekwatne do danej sytuacji, że są takie sytuacje, kiedy używamy bardzo elokwentnych, mądrych słów, a są takie sytuacje, kiedy w ogóle je odpuszczamy i używamy, nie wiem, może, mogą się nawet nam wkraść wulgaryzmy i to jest okej, tak? Są takie miejsca, gdzie możemy sobie pozwolić na wulgaryzmy, może niektórzy nie, ale są takie <laughs> miejsca, gdzie, gdzie społecznie jest akceptowane, a nawet czasami jest pożądane, żeby używać wulgaryzmów, a są takie miejsca, gdzie absolutnie to nie jest pożądane. I jeżeli to rozróżniamy, to znaczy, że poetycką funkcję mamy rozwiniętą. Czyli informacyjna, przedstawieniowa, ekspresywna, emocjonalna, impresywna, wywieramy wpływ na drugą osobę, fatyczna, aha, okej, naprawdę, metajęzykowa i poetycka. Im więcej tych funkcji y, mamy rozwiniętych, rozróżniamy je, realizujemy wszystkie, e, też potrafimy rozpoznać, jaką funkcję zastosował ktoś, czyli czy on oczekuje, oczekuje tego, że my coś zrobimy, czy że zajmiemy się jego emocjami, czy że po prostu powiemy, aha, dobra, dzięki za informację, czy zrobimy tutaj mm, podtrzymanie, tak, taki most komunikacyjny, okej, naprawdę, o, no co ty? E, czy właśnie będziemy zwracać uwagę na to, jak ktoś się wypowiada i też dostosowywać jakość naszego języka, jakość naszej wypowiedzi do sytuacji, czy będziemy właśnie potrafić rozmawiać o tym, jak się komunikujemy, co w tym języku nam się podoba, a co nie. Jakby im bardziej to będziemy te różne funkcje realizować, tym lepiej nam się będzie żyło, tym lepiej nam się będzie komunikowało. I pytanie, które funkcje mogą być słabiej realizowane w autyzmie? Mam nadzieję, że już się Państwo nad tym zastanawialiście. Informacyjna to jest bardzo często taka właśnie najbardziej naturalna dla osób ze spektrum. Oczywiście to zależy, tak? Znaczy informacyjna jest najprostsza, więc, więc ona raczej będzie, tak? Natomiast będą takie osoby, które będą sobie też dobrze radziły z innymi funkcjami, natomiast ta prze- przedstawieniowa raczej będzie ok, czyli komunikowanie się wtedy, kiedy się przekazuje jakąś informację, zadawanie pytania, jak czegoś nie wiem, takie bardzo logiczne, techniczne podejście do języka. Pytam, informuję, koniec. Jeśli chodzi to, o tę funkcję emocjonalną, to tutaj już może być problem, czyli osoba z autyzmem może, się, może czasami mylić funkcję emocjonalną z przedstawieniową, czyli właśnie jak powiem, słuchaj, jestem bardzo smutna, bardzo zła jestem na ciebie, to ktoś może nie zrozumieć tego, że ja przełączyłam się na jedną funkcję i potraktować taką informację. I tutaj już mamy barierę. I pytanie, czy ja się nie powinnam inaczej komunikować, jak wiem, że ktoś ma z tym problem. Powiedzieć mu, słuchaj, jestem zła i teraz potrzebuję chwili spokoju. Potrze- może nawet impresywną włączyć. Chcę, żebyś wyszedł z pokoju, bo ja potrzebuję ciszy teraz, tak? Muszę się uspokoić. Nie tylko informuję, tylko oczekuję też jakiegoś zachowania. E, impresywna też może być czasami trudna, chociaż są takie komunikaty, które będą łatwiejsze dla osób ze spektrum, ale może tak być, znowu, bardzo, bardzo zależy. E, są osoby, które świetnie sobie radzą z tą funkcją, natomiast może tak być, że jakieś dziecko nie do końca rozumie i traktuje bardzo informacyjnie, czyli jestem zła, aha, a ja nie, tak? Fatyczna, aha, okej, dzień dobry, jak miło, co tam słychać?
Bardzo często dla osób ze spektrum to jest w ogóle jakiś idiotyzm i ta fatyczna może się wydawać w ogóle absurdalna. Mówię tak trochę to z uśmiechem, bo to jest też taka w ogóle bardzo kobieca mm, funkcja. Kobiety mają często obsesję na, na, na punkcie tej fatycznej funkcji języka i dla nich ona jest bardzo ważna, żeby facet powiedział okej, mhm, dobrze, ale czemu ty mnie słuchasz? No słucham cię, ale nic nie powiedziałeś, tak? A co miałam powiedzieć? No fajnie, aha, okej, ciekawie, coś tam, tak? Także mm, są osoby, dla których fatyczna funkcja będzie bardzo, bardzo ważna, bo będą bardzo budować relacje dzięki tej funkcji, a są takie osoby, dla których to będzie coś takiego niepotrzebnego, będą potrafiły ją zastosować, ale nie będą czuły często potrzeby, a czasami może tak być, że będzie im trudno i będą bardzo też informacyjnie podchodzić, czyli po co ja mam mówić komuś dzień dobry, jak nie wiem, czy ma dobry dzień. Dlaczego ludzie mi rozkazują, że mam mieć miły dzień, jak mówią do mnie miłego dnia? A może ja nie chcę mieć miłego dnia, tak? To jest nierozumienie funkcji fatycznej. To jest bardzo przedstawieniowe traktowanie funkcji fatycznej. I tutaj nie mówię, że trzeba z dzieckiem wprowadzać te nazwy. Słuchaj, dziecko, trzylatku mój, to jest funkcja fatyczna i trzeba ją realizować. Nie, w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby, żebyśmy my rozumieli i też widzieli, że być może nasze dziecko albo dziecko, z którym pracujemy, ma właśnie z tą funkcją problem. Funkcja metajęzykowa, rozumienie języka, jakby tutaj ja nie widzę takich różnic, to są bardziej różnice związane z poziomem intelektualnym, czyli będą osoby, które będą w ogóle miały problem z takim jakby wyjściem ponad. Natomiast dziecko ze spektrum może sobie tutaj nawet lepiej radzić niż osoba neurotypowa, ponieważ jakby tu, są, to jest logika, to są zasady i to jest często coś, co dla osób z autyzmem czy ze spektrum jest y, taką ich mocną stroną, że zauważają te różne drobiazgi, szczegóły i mogą bardzo pilnować takich różnych kwestii związanych z językiem, z jakością języka, z składnią, z gramatyką, z fleksją, czyli odmianą słów, interpunkcją i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o funkcję poety- poetycką, to znowu to będzie też zależało. Może tak być, że ktoś będzie tutaj to rozumiał, natomiast może być dziecko ze spektrum, które będzie miało problem i dla którego jakby nie będzie tutaj różnicy. Czy ja powiem na pani, czy powiem na ty, to nie ma znaczenia. Czyli krótko mówiąc, będą dzieci, u których będzie dominować funkcja przedstawieniowa i informacyjna. Czyli one będą traktować komunikację jako przekaz informacji. Czyli informacja, koniec. W jedną, drugą stronę. Jeśli dziecko realizuje tylko tę jedną funkcję, to będzie mu bardzo trudno funkcjonować, więc dlatego jeżeli zauważycie Państwo taką tendencję u dziecka, z którym pracujecie, to bardzo ważne jest, żeby z nim popracować, przygotować różne ćwiczenia i żeby się nad tym trochę poskupiać, ale nie żeby wprowadzać te nazwy, no absolutnie nie, tylko żeby zastanowić się, jak rozwijać te umiejętności. Tutaj bardzo skuteczny będzie trening umiejętności społecznych, Dlatego bardzo zapraszam na fanpage Pomoce T U S. Tam przygotowujemy i pokazujemy dużo różnych fajnych narzędzi, które można wykorzystać. Może coś tam się uda znaleźć i może się coś Państwu przyda i może coś będziecie w stanie wykorzystać. Natomiast od razu mówię, każde dziecko funkcjonuje inaczej, więc nie ma uniwersalnych metod. Trzeba za każdym razem się mocno pozastanawiać, co będzie działało i co tutaj będzie w tym przypadku bardzo konkretnym skuteczne. Tyle dzisiaj ode mnie. Jeżeli macie jakieś refleksje, przemyślenia, to zapraszam, żeby się dzielić w komentarzach. Zapraszam też do subskrybowania, lajkowania i udostępniania naszych nagrań gdzieś tam u siebie w mediach społecznościowych. Do zobaczenia.